Witaj, droga i oświecona duszo. Witaj w kolejnej świętej chwili połączenia z aniołami, naszymi boskimi posłańcami, którzy teraz przychodzą do nas z ważnym objawieniem, przesłaniem, które ma moc poruszenia Twojego serca i przemiany Twojego domu, miejsca, w którym odpoczywasz, kochasz, marzysz, a także, czasami, płaczesz w ciszy. Dziś aniołowie przynoszą łagodne, ale stanowcze ostrzeżenie, w Twoim domu wydarzy się coś nowego. Ruch duchowy, kobieca obecność, energia, która od dawna czekała na to, by ją usłyszeć i rozpoznać. To nie jest powszechna wiadomość. To objawienie dla tych, którzy czują, nawet bez zrozumienia, że coś zmieniło się w otoczeniu, być może temperatura, odczucia po przebudzeniu, przedmiot, który porusza się bez wyjaśnienia, lub ta uporczywa intuicja, że nie jesteśmy sami. Nie ma się czego obawiać, ponieważ kiedy aniołowie się ukazują, zawsze robią to po to, aby nas chronić, wznosić na duchu i prowadzić do większej miłości. Twoja obecność jest światłem. Twoja wiadomość jest wskazówką. A twoją misją jest rozjaśnienie czegoś, co do tej pory było ukryte w duchowym tle twojego życia domowego. Zamknij oczy na chwilę, weź głęboki oddech, poczuj, uświadom sobie, że dzisiaj jest coś innego. Energia wokół ciebie już zaczęła się dostosowywać. Subtelna wibracja, niczym boski szept, przenika w tej chwili twoją duszę, jakby samo niebo chciało do ciebie przemówić. I naprawdę tego chce. Przygotować. Bo aniołowie są tutaj. Mają coś do powiedzenia. A ta wiadomość jest dla ciebie. Wszystko zaczyna się od energii domu, fizycznej świątyni, która wita naszą podróż na tej ziemi. Dom to nie tylko zbiór ścian, mebli i wspomnień. Ona jest żywa duchowo. Ona oddycha, wibruje, czuje. Każdy zakątek niesie ze sobą wspomnienia, twoje, twoich przodków, tych, którzy mieszkali tam przed tobą, a nawet tych, którzy przechodzili tamtędy z intensywnymi myślami. Aniołowie mówią, że w twoim domu utworzył się punkt światła. Duchowa manifestacja, owoc twoich cichych modlitw, twoich ukrytych łez, twoich próśb przekazywanych niebiosom w nocy rozpaczy i zmęczenia. Była ktoś, kobieta, bardzo z tobą związana, która usłyszała te krzyki.
Może to być kobieta z planu fizycznego, żywa lub już bezcielesna. Może to być kobieta duchowa, przewodniczka, opiekunka, a może nawet ktoś z twoich przodków. Ona tam jest. Aniołowie opisują ją jako okrytą płaszczem złotego światła i głęboko czułych oczach. Ona w ciszy przechadza się po pokojach twojego domu, chroniąc, sprzątając, usuwając duchowe ciężary, które do niej nie należą. Czy kiedykolwiek czułeś niewyjaśnione dreszcze? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś cię obserwuje, ale nie odczuwałeś strachu? Być może poczułeś subtelny zapach kwiatów, lawendy, a może nawet usłyszałeś jej imię szeptane w oddali, tak, to ona. Ona służy światłu, a aniołowie jej towarzyszą. Mówią, że ta kobieta przyszła przygotować swój dom na coś ważnego, nowy początek. Przejście. Wyzwolenie. Coś się wydarzy, a twój dom stanie się sceną cichego cudu. Być może przechodzisz fazę transformacji. Może to być nowy związek, przyjście na świat kogoś nowego, zmiana pracy, a nawet bolesne rozstanie. Niezależnie od chwili, aniołowie są tu, aby powiedzieć ci, nie jesteś sam. Przestrzeń, w której żyjesz, jest uświęcana obecnością światła. I właśnie w tym sanktuarium nastąpi wielka zmiana. Aniołowie mówią ci teraz łagodnie, ale stanowczo, to jest czas, aby otworzyć swoje duchowe oczy i zobaczyć więcej niż to, co widoczne. Kobieta, która duchowo porusza się po swoim domu, niesie ze sobą misję uzdrawiania. Może to babcia, która zmarła wiele lat temu, ale obiecała ci wieczną ochronę. Może być duchowym mentorem, połączonym z twoją kobiecą energią, z twoją kreatywną esencją. W niektórych sytuacjach jest to projekcja twojej własnej wyższej duszy, która przychodzi, aby przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś. Ta kobieta jest nosicielką przesłania. Czas oczyścić. Czas o... Czas puścić. Być może skrywasz urazy w najgłębszych zakamarkach swojej duszy. Stare sprawy, niewypowiedziane słowa, poczucie winy, które nie jest twoje. Energia ta gromadzi się w domu, w przedmiotach, w ścianach. Aniołowie mówią, dokonajcie duchowego oczyszczenia. Zapal białą świecę. Podaj trochę kadzidła. Módl się głośno.
Otwórz okna. Wpuść światło. Kobieta cię prowadzi. Przygotowuje swój dom na coś, co nadchodzi z góry, nowy cykl, objawienie, a może nawet przybycie kogoś bardzo wyjątkowego. Być może nastąpi fizyczne uzdrowienie. Emocjonalna ulga. Finansowe błogosławieństwo. Wszystko zaczyna się od oczyszczenia przestrzeni, która cię wita. Co więcej, aniołowie mówią, że będziesz kanałem uzdrowienia dla innych. Kobieta w twoim domu po cichu uczy cię, jak chodzić lżej, jak błogosławić swoje dni, jak chronić swoją energię. Zwróć uwagę na sny. Przyniosą odpowiedzi. Zwróć uwagę na motyle, pióra na ziemi, niewyjaśnione dźwięki. To są znaki. I tak, jeśli płakałeś więcej niż zwykle, jest to część oczyszczania. Nie stawiaj oporu. Płakać. Uwolnienie. Wszystko ulega przemianie. Aniołowie ostrzegają także przed ludźmi, którzy mogą przynosić do twojego domu negatywne ładunki. Może to być za pomocą słów, spojrzeń, nieświadomej zazdrości. Dlatego prosimy o stanowcze działania w ochronie swojej przestrzeni. Nie akceptuj wszystkiego. Nie pozwalaj, aby energie osiedliły się bez twojej zgody. Jesteś strażnikiem tej świątyni. I teraz nadszedł czas, aby wykorzystać tę siłę. Ostatecznie kobieta, która odwiedzi cię duchowo, przyniesie ci odpowiedź. Szept podczas kąpieli. Nagły pomysł przed snem. Wspomnienie, które pojawia się znikąd. To jest anielska odpowiedź. Zwróć uwagę. Zaufanie. Podążać. Poczuj teraz energię swojego domu. Zwróć uwagę na ciszę pomiędzy dźwiękami. Zwróć uwagę na odczucia, jakie pojawiają się, gdy wchodzisz do pewnych pomieszczeń. Poprzez wibracje twojego domu wysyłane są wiadomości. A teraz, z bardziej otwartym sercem, będziesz w stanie postrzegać je wyraźniej. Aniołowie prowadzą cię do nowego czasu. Twój dom stanie się przystanią uzdrawiającą.
Ale co ważniejsze, będzie łonem odrodzenia. To właśnie tam, pośród pomieszczeń, które tak dobrze znasz, wszechświat objawi się w cudowny sposób. Pomyśl o tym, jak długo minęło od czasu, gdy ostatni raz czułeś spokój we własnym domu? Od jak dawna nosisz ciężary, które nie są twoje? Jak długo czułeś, że czegoś ci brakuje, ale nie wiedziałeś dokładnie czego? Aniołowie mówią, odpowiedź leży tam, gdzie mieszkasz. Nie tylko fizycznie, ale i duchowo. Twój dom odzwierciedla twoją duszę. A teraz jesteście wzywani lub wzywani do zharmonizowania tej przestrzeni z niebem. Połóż kwiaty. Błogosław każde drzwi. Dotykaj przedmiotów z uczuciem. Rozmawiaj z domem tak, jak rozmawiałbyś z przyjacielem. Ona słucha. A w tym cichym dialogu kobieta światła, która już tam kroczy, przyniesie równowagę, ochronę i pokój. W trakcie tych procesów duchowych powszechne jest odczuwanie smutku bez powodu. Czasami ogarnia nas nostalgia, chęć cofnięcia się w czasie lub ucieczki od wszystkiego. Ale wiedz, że to część procesu uzdrawiania. Duchowa kobieta, która ci towarzyszy, pomaga ci uwolnić emocje, które gromadziłeś przez lata, być może nawet z innych żyć. Być może czujesz, że straciłeś cel w życiu, że nikt tak naprawdę cię nie dostrzega. Ten wysiłek nigdy nie jest wystarczający. Ale aniołowie mówią słodko, jesteś widziany. Jesteś kochany. Jesteś potrzebny tutaj, teraz. Każda twoja łza podlewała niewidzialny ogród, który teraz zaczyna kwitnąć. A ten dom, w którym tyle razy myślałeś o poddaniu się, stanie się sceną nowego początku, tak świętego, że nawet czas łajdy się inny. Kobieta, która cię prowadzi, przynosi również wiadomość, masz dary. Wykorzystaj je. Może to być słowo, które leczy, spojrzenie, które wita, dotyk, który koi. Jest powołanie w twoim życiu. A wszystko zaczyna się w twoim domu. Weź głęboki oddech. Poczuj delikatną obecność wokół siebie.
Zostałeś wybrany, aby usłyszeć tę wiadomość. To nie był przypadek, że tu trafiłeś. Aniołowie chcieli, żebyś wiedział, w twoim domu wydarzy się coś dobrego, coś świętego. I jesteś na to gotowy. Kobieta duchowa jest już z tobą. A aniołowie są wszędzie wokół i strzegą każdego szczegółu twojej przestrzeni. Że ufasz. Mam nadzieję, że uwolnisz się od tego, co już ci nie służy. Niech pozwolisz światłu wejść. Bo tak, transformacja już się rozpoczęła. Nie jesteś sam. Nigdy nie było. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, udostępnij go komuś, kogo kochasz i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać wiadomości od aniołów. A jeśli chcesz wesprzeć tę misję światła, możesz dokonać darowizny w ramach super podziękowania. Dzięki temu wsparciu możemy przekazywać przesłania duchowe coraz większej liczbie ludzi na całym świecie. Wasze światło, wasza pomoc, wasza obecność tutaj są dla nas błogosławieństwem. Dziękujemy za zgodę na otrzymanie tej wiadomości. Niech aniołowie błogosławią Twój dom, Twoje życie i Twoją ścieżkę. Do następnego świętego spotkania.